Acedia jest chorobą duszy, którą można porównać do bycia martwym za życia. I pewnie możecie spotkać dookoła siebie ludzi, którzy wydają się, że jakby nie żyli. Funkcjonują, chodzą do pracy, ale nie ma w nich żadnej pasji, nie ma tej iskry życia. I jest to przerażające, bo można tak wegetować. Praca, dom, dom, praca. Może wyjście na chwilę do jakiejś restauracji, do pubu, ale nie mieć żadnych pasji. Nie dzielić się radościami. Nie szukać, nie zgłębiać. Tylko trwać w takiej apatii. A Pan Bóg dzisiaj woła, że stworzyłem Cię do nieśmiertelności. Stworzyłem Cię do życia. Nie do tego, byś wegetował, ale żebyś się rozwijał, żebyś szukał, żebyś znalazł gdzieś w głębi siebie to zainteresowanie światem. I jest nadzieja. Jest możliwość do wyjścia z tego. Nieraz trzeba będzie iść do specjalisty, poprosić o pomoc, przyznać przed sobą, że nie daje rady. Innym razem może wystarczy to, że zaprę się w sobie, że po prostu postanowię, dzisiaj wychodzę. A nade wszystko prosić Pana Boga, nieustannie wzywać i przyzywać Jego Ducha, po to, by On stał się siłą, by On na nowo rozpalił to życie, by zapalił ciekawość świata, chęć odkrywania, chęć poznawania, bo On jest w stanie zmienić wszystko.
Nie jest to jedyna przypowieść Pana Jezusa o relacjach między sługami a ich Panem. W tej konkretnej przypowieści słudzy, którzy pracują na polu, kiedy przychodzą do domu, jeszcze muszą obsłużyć swojego Pana. Natomiast w innej przypowieści to słudzy, którzy czekają, aż Pan wróci z uczty weselnej, wtedy kiedy on wchodzi do domu, to Pan każe sługom usiąść i on ich obsługuje. Czyli mamy takie dwie przypowieści. W jednej to sługa ciągle pracuje, w drugiej to sługa jest obsługiwany przez swojego Pana. I myślę, że te dwie przypowieści powinniśmy czytać razem, bo one są taką wskazówką dla naszego życia duchowego, że czasem że to my jesteśmy wezwani do tego, żeby pomóc, żeby usłużyć, a innym razem do tego, żeby ustąpić, żeby pozwolić komuś działać w naszym życiu. I myślę, że jest to powinno być też taką częścią naszej modlitwy o takie światło rozeznania. Panie Boże, czy w tym momencie mojego życia w relacji z konkretną osobą ja powinienem działać, czy może powinienem ustąpić i pozwolić komuś innemu działać?
Zapisz się na newsletter i poznaj kulisy powstawania chlebaków.